Mamy rok 1995, miesiąc maj, dzień 21. Równo od tej daty za 20 lat urodzi się moja piękna i wspaniała córeczka Joasia. Natomiast wróćmy właśnie te 20 lat, dlatego że w tej dacie urodziłem się ja, Nexos. Moi rodzice nadali mi imię Johnny, dlatego że urodziłem się w Kanadzie, dokładnie w mieście Hamilton, które można powiedzieć jest takim troszeczkę trójmiastem z dwoma innymi miastami, czyli Toronto, Mississauga i Hamilton w prowincji Ontario. Imię pochodzi stąd nie dlatego, że rodzice chcieli jakoś tam specjalnie zaszpanować albo mnie po prostu trollować, tylko po prostu w tamtym okresie myśleli, że zostaniemy już w Kanadzie, że będę tam chodził do szkoły i gdzieś tam będę dorastał, więc nadali mi oraz mojemu bratu imiona, które będą po prostu tam pasowały. No a później wyszło jak wyszło, bo wróciliśmy do Polski. No jak sami możecie się domyśleć, moje imię było źródłem wielu bardzo ciekawych sytuacji, tych takich pozytywnych oraz mniej pozytywnych, jak chociażby to, że gdzieś tam w urzędach ktoś źle napisał moje imię, zamiast napisać Jochny przez 2N, napisał Jochny przez jedno N, przez co jest rozbieżność w dokumentach i później są jakieś wielkie problemy. Po jakieś takie inne śmieszne błędy, jak ktoś na przykład na pizzy, gdy zapytał się mnie o imię, powiedziałem Johnny, no to napisał I, O, N, Y, Jony i <laughs> jakieś takie rzeczy. Bardzo często właśnie moje imię wywoływało jakieś takie ciekawostkę, jak na przykład nauczyciele, którzy przychodzili w zastępstwie, zatrzymywali się na moim imieniu, bo nie wiedzieli, jak to przeczytać, a później musiałem opowiadać historię swego ludu, skąd to się wzięło. No i po dziś dzień w zasadzie za każdym razem, gdy idę do jakiegoś urzędu albo cokolwiek, gdy wspominam o moim imieniu, gdy ktoś mnie o nie pyta, to po prostu wywołuje to uśmiech na twarzy. Miałem również takie sytuacje, jak na przykład znajomi, których znamy się od lat, kiedyś na przykład zapytał się mnie: ej Johnny, a jak ty w ogóle masz na imię? W każdym razie wracając do tego 95 roku, jako małe dziecko, no oczywiście nie miałem prawa zdawać sobie sprawy, czym jest w ogóle życie, ale już w późniejszych okresach jako takie małe dziecko nie wiedziałem, jak bardzo gry wpłyną na moje życie i można by powiedzieć, że gaming i gry podyktowały tak naprawdę, jak moje życie się potoczyło, dlatego że dzisiaj, można by powiedzieć, z tych gier żyję, ale stało się taką moją pasją przez całe życie. No i wspominałem już o tym mniej więcej w moim materiale, który było moim takim wzięciem udziału w Play Next u Remigiusza Maciaszka, Roka, w 2012 roku, gdzie nieco opowiadałem o tym, jak to kiedyś gdzieś tam dorastałem przy tych takich legendarnych gierkach, ale dzisiaj chciałem się wrócić jeszcze wcześniej, do początków tak naprawdę mojej historii gamingowej, do wczesnych lat dzieciństwa i zrobić taki nostalgiczny turbo mega trip, gdzie opowiem troszeczkę o tym, jak zacząłem po prostu grać, jak gry zaczęły być ważne w moim życiu. Więc jeśli lubicie sobie powspominać, albo po prostu nie macie co pooglądać, to jak najbardziej Was zapraszam. Myślę, że będzie naprawdę świetny materiał.
Moi drodzy, partnerem dzisiejszego odcinka jest Euro RTV AGD wraz z PlayStation. Aktualnie na sklepie Euro RTV jest promocja od 19 do 29 listopada na gry PlayStation 5 oraz poprzednią generację PlayStation 4. Niektóre gierki można kupić już za 39 zł.
Do kupienia jest także 12 miesięcy PlayStation Plus, w ramach którego dostajemy co miesiąc nowe gierki, dostęp do trybów online, dostęp do biblioteki gier Plusa, Videopass, czyli filmy i seriale dostępne na PlayStation oraz inne rabaty. Sprawdźcie linki w opisie, może coś znajdziecie akurat dla siebie.
Jeśli chodzi o moje takie pierwsze doświadczenia, jeżeli chodzi o gaming, to bardzo trudno jest mi sobie gdzieś tam przypomnieć, że to są czasy jakichś tam starych turbokomputerów czy starych konsol typu jakiś Pegasus i inne takie kasetowe gier. Raczej mogę to wspomnieć tylko i wyłącznie z jakichś zdjęć, bo sam nie do końca pamiętam. W zasadzie moja pierwsza taka styczność z grami, która jest bardzo świadoma, jest z konsolą PlayStation 1, którą mam tutaj, która działa.
Każdy, kto miał PlayStation 1, pamięta to uczucie.
O, tak jest, dawaj jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jest, działa! Yeah! Otóż w 1997 roku, od razu mówię, że to nie są jakby moje wspomnienia, dlatego że ja tylko mam jakieś takie leciutkie przebitki, musiałem porozmawiać z moją mamą, która opowiedziała mi tą historię, ale na pół roku wróciliśmy do Polski, no i wtedy zacząłem chodzić po raz pierwszy do przedszkola, do którego później też będę chodził, ale przez te pół roku właśnie wróciliśmy do Polski, chodziłem do przedszkola, no i moja mama wraz z ciocią postanowiły kupić mi oraz mojemu kuzynowi Jackowi, który w zasadzie jest dla mnie bardziej jak brat, konsolę PlayStation 1. I z tego okresu mam naprawdę takie parę przebitek, takich pierwszych takich doświadczeń, gdzie siedzi się właśnie przed tym telewizorem kineskopowym i pierwsze jakieś tam moje giereczki. Natomiast mówię, ledwo to pamiętam, dopiero w późniejszych latach, gdy już właśnie miałem tą konsolę, zacząłem nieco bardziej świadomie grać i już pamiętam niektóre takie przebłyski. Macie tu nawet moje zdjęcia gdzieś tam archiwalne, które zrobiła moja babcia, czy też moja mama i to są takie moje pierwsze wspomnienia, jeśli chodzi o gaming. W tamtym okresie miałem około 2,5 roku, patrząc na te zdjęcia. Natomiast później wróciliśmy do Kanady i następnie do Polski wróciliśmy w 1999 roku i zostaliśmy już na stałe. Wróciłem do tego przedszkola, do którego chodziłem i już jako takie bardziej, wiecie, świadome czteroletnie dziecko grałem naprawdę w wiele gier i miałem naprawdę bardzo dużo fajnych gierek, na przykład jak Spyro the Dragon. To jest giereczka, którą zapamiętałem chyba najbardziej. Bardzo lubiłem właśnie smoka Spyro. Była to prosta gierka platformowa, która polegała na tym, że zbieramy sobie jakieś tam diamenciki, kryształki, uwalniamy jakieś tam smoki zaklęte w kamień, przechodzimy z poziomu na poziom i naprawdę łupałem w tą grę bardzo, bardzo dużo. I jedną z takich rzeczy, którą pamiętam, to to, że nie miałem do tego PlayStation 1 karty pamięci. Karta pamięci prezentuje się mniej więcej w ten sposób. Jest to taki, można by powiedzieć, mały kwadracik, dzięki któremu mogliśmy zapisywać nasze gry. Jeżeli nie mieliśmy tej karty, to przy każdym wyłączeniu konsoli cały nasz progres się restartował i musieliśmy zaczynać od początku. Ja tej karty nie miałem, więc za każdym razem, gdy kończyłem grę, musiałem zaczynać grę od nowa. Stąd też pierwsze poziomy wszystkich gier, które posiadałem, znam praktycznie na pamięć do dziś dzień. Jestem w stanie z zamkniętymi oczami przejść praktycznie wszystkie zakamarki, po prostu tak łupałem. Dlatego po latach, gdy wróciłem chociażby do takiego Spyro, to jakby Trochę dziwnie było mi przejść nieco dalej niż sięga moja pamięć z dzieciństwa, dlatego że było to dla mnie takie obce, nowe, no nie? Z innych gierek, które uwielbiałem i bardzo, bardzo fajnie się grało, to Crash Bandicoot Warped, czyli trzecia część Crasha Bandicoota. Uważam, że jest to w zasadzie najlepsza część, najbardziej rozbudowana część i można nawet tak zobaczyć, jaki duży progres wykonało PlayStation 1 od swojego początku, gdzie mieliśmy jeszcze taki miks gierek 2D i pierwsze gierki 3D, aż do takich, kurde, no po prostu masterpiece, czyli cudownych produktów, jakim było właśnie Crash Bandicoot, które też łupałem niesamowicie dużo i nigdy za dzieciaka tej gry nie przeszedłem, bo nie miałem <laughs> karty pamięci. Tutaj jest mniej więcej cała moja kolekcja gier z dzieciństwa, które najbardziej pamiętam i jeszcze muszę sobie ją wzbogacić, natomiast pamiętam, że były jeszcze płyty demo. Płyty demo zazwyczaj dodawane były do jakichś takich różnego rodzaju magazynów i w tych magazynach te płytki zawierały w sobie parę gier. Bardzo często te menu, które były przy odpalaniu takiej płyty, były takie psychodeliczne, takie jakieś różne wzory, w ogóle robiły mega wrażenie, jeszcze ta muzyka, sami posłuchajcie. W każdym razie grałem wtedy w bardzo dużo demówek, bo tych demówek miałem naprawdę bardzo, no sporo, można by powiedzieć. I za każdym razem też trzeba było te demówki zaczynać od nowa i zawsze miałem takie, kurde, jak ja bym chciał mieć pełną wersję gry, ale nigdy nie miałem. Do teraz. Jeśli chodzi o takie jeszcze wspomnienia, które mam, mam bardzo mocne wspomnienia związane z Oddworldem, Abe Odyssey. Ja grałem troszeczkę w tą gierkę, natomiast nie byłem zbyt dobry w nią, natomiast moja mama, która nie jest gamerką, wraz ze swoją siostrą, moją ciocią, łupały w tą grę po prostu niemiłosiernie i do dziś dzień pamiętam, jak kładłem się spać i po jakimś czasie, gdy tam sobie spałem, przychodziły i grały w tą grę, więc ja często przebudzałem się i później przez łóżko gdzieś tam przez szczebelki oglądałem i udawałem, że śpię i patrzyłem właśnie, jak sobie grają do późnych godzin nocnych. To jest takie moje wspomnienie. Pad od pierwszego PlayStation prezentował się w ten sposób i był bardzo prosty. Miał tylko właśnie ten symboliczny X, kwadrat, trójkąt, koło. Johnny, Johnny, pokaż czoło. <laughs> Tak się ze mnie koledzy moi śmiali. W każdym razie właśnie ja miałem tego pada bez tych analogów i dopiero później właśnie, w późniejszych latach pojawiły się wersje analogowe. To jest pierwszy pad Dual Shock, który posiadał już wibracje. Pamiętam, było to takie niesamowite, że wow, mój kurde pad Dual Shock, może tutaj normalnie, wiecie, wibrować. To była niesamowita imersja wtedy. Ale pamiętam, zawsze dziwnie było przyzwyczaić się do tych gałeczek. Przechodzimy teraz kawałek dalej, czyli do wczesnych lat 2000. Dalej chodziłem do przedszkola, byłem 5-6-letnim chłopaczkiem, dalej posiadałem PlayStation 1, ale jak sami dobrze możecie niektórzy kojarzyć, to w 2000 wyszła konsola PlayStation 2. Prezentowała się w ten sposób i to był właśnie pierwszy oryginalny klocek PlayStation 2, którego Nie miałem. Nigdy. PlayStation 2 było naprawdę niesamowitą rewolucją, natomiast poznałem w przedszkolu, chodząc do przedszkola, mojego pierwszego przyjaciela, najlepszego ziomka, z którym jakby współdzieliliśmy pasję właśnie gamingową, granie na PlayStation 1, PlayStation 2. No i właśnie Daniel, którego poznałem w przedszkolu, posiadał PlayStation 2. W zasadzie jego tata posiadał i dokładnie ten model, czyli ten fat, grubszy model i posiadał naprawdę bardzo, bardzo dużo gier. Jak możecie się domyślać, bardzo szybko zaprzyjaźniliśmy się, no i zaczęliśmy siebie odwiedzać. Po prostu tak bardzo siebie lubiliśmy, że prosiliśmy naszych rodziców, żeby pozwolili nam się spotkać. No i bardzo często przychodziliśmy do Daniela i łupaliśmy w gierki gdzieś tam na dwóch i było mega dużo tych gier. Już nawet trudno mi przypomnieć sobie, w co dokładnie graliśmy, ale graliśmy non-stop. Do tego stopnia, że musieli nas odciągać od grania, albo na przykład czasami jak przychodziłem, no to nie pozwalano nam grać, co było dużym zawodem, przez co na przykład później kombinowaliśmy. Na przykład ja byłem głównym kombinatorem, mówiłem: ty słuchaj Daniel, jak posprzątamy w pokoju, to naszą nagrodą będzie to, że będziemy mogli pograć. No i tak oto mniej więcej było. Naszą największą zorganizowaną akcją było to, gdy kiedyś w przedszkolu spontanicznie wpadliśmy na pomysł, aby przyjść i siebie odwiedzić. Oczywiście nie powiedziałem wcześniej mojej babci, która mnie odbierała, nie powiedzieliśmy tego nikomu i gdy przyszła mama Daniela, która odbierała go z przedszkola, no to oboje wkręciliśmy jej i mówiliśmy, że moja babcia się zgodziła, że mogę przyjść. Więc ciocia Gosia wtedy zgodziła się, zabrała nas oboje, graliśmy później w gry, aż do momentu, gdy moja babcia przyszła do przedszkola, a dziecka nimo. Oczywiście było trochę stresu, natomiast moja babcia dostała namiary, zadzwoniła i później po mnie przyszła. Trochę miałem później przerąbane, oboje zresztą mieliśmy trochę przerąbane, ale to była nasza pierwsza taka spontaniczna akcja, bo tak chcieliśmy pograć na PlayStation 2, że po prostu no musieliśmy <laughs> coś wykombinować. Tutaj tak swoją drogą oryginalny pad od PlayStation 2, który nazywał się DualShock 2, który posiadał dwa takie wibratory? Nie wiem, jak to nazwać. I one dwa wibrowały, już to było o wiele lepszy padzik. Natomiast ja nigdy swojego PlayStation 2 FAT nie miałem. Natomiast przechodzimy do 2004-2005 roku. Wydaje mi się, że albo jeden, albo drugi. Na święta otrzymaliśmy PlayStation 2 z moim małym bratem, dzisiaj świętej pamięci. Dostaliśmy właśnie PlayStation 2 model Slim, czyli właśnie taką oto konsolkę, która została odchudzona, no i pod pewnymi aspektami polepszona. Między 2000 a 2004-2005 rokiem pojawił się również komputer, więc zrezygnowałem z PlayStation 1, grało się gdzieś tam na komputerze, pamiętam pierwsze jakieś tam gadu-gadu, jakieś tam e-pulsy, wiecie, pierwsze jakieś tam social media, gry, jakieś Tibie, Counter-Strike'i, najpierw 1.5, potem 1.6, no i później trafiła się oczywiście konsolka, którą od zawsze tak bardzo chciałem. Naoglądałem się niesamowicie dużo programu, który niektórzy z Was mogą kojarzyć.
Na Hyperze pojawiało się bardzo dużo trailerów różnych gier z PlayStation 2. Było, pamiętam, Review Territory, gdzie Tadeusz Zieliński wraz z Miłoszem Brzezińskim
Elo Tadzik.
Elo, elo ziom.
Wyluzuj poślady.
opowiadali o różnych grach i wtedy zapragnąłem to mieć. No i oboje z bratem poprosiliśmy świętego Mikołaja o PlayStation 2 i dostaliśmy je. Natomiast nie dostaliśmy wersji czarnej, tak jak tutaj, tylko dostaliśmy wersję srebrną. I wersja srebrna przepiękna, bardzo ładna konsola. Problem z nią jest taki, że strasznie szybko się rysowała i po prostu cała po jakimś czasie była po prostu przerżnięta i straciła swoją <laughs> świeżość. Ale moi drodzy, jakie gierki tam były, o Jezu, jak ja łupałem. Jesteście gotowi na nostalgię? O, jeszcze chwilka, zaraz będzie, zaraz będzie. Takie gry, które najbardziej kojarzę, to chociażby Need for Speed Most Wanted, którego ograłem właśnie w pełni w 2005 roku na PlayStation 2. Grałem niesamowicie dużo i pamiętam wiele wieczorów zarwanych, niesamowita giereczka. Takie gry jak chociażby Burnout 2 Revenge chyba, czy też Burnout 3 Takedown, Sly Cooper, czyli o takim złodziejaszku rakunie. Moje ulubione gry do dziś dzień, czyli Ratchet & Clank, wszystkie trzy części, mua, naprawdę bardzo miodne i niesamowita giereczka. Moja ulubiona gra bijatykowa, czyli Soul Calibur 3, uważam najlepsza gierka bijatyka do dziś dzień. Super, bardzo polecam zagrać kiedyś tam. No i nie można zapomnieć też chociażby o God of War. Pamiętam, odwiedzaliśmy się gdzieś tam z kolegami, graliśmy, pożyczaliśmy sobie jakieś tam gierki i to był taki sielankowy czas już takiego świadomego bardziej grania i naprawdę większość takich moich ulubionych gier pochodzi właśnie z PlayStation 2. Z PlayStation 1 bardziej są takie nostalgiczne gry, które tak pamiętam, ale to dzisiaj z perspektywy czasu, jak się w nie gra, no to są takie popierdółki, ale na dwójce to już były gierki takie, o kurde, z historią w ogóle. Więc bardzo szybko całe osiedle praktycznie wyposażyło się w PlayStation 2, więc graliśmy, robiliśmy jakieś turnieje gierek, przychodziliśmy do siebie, odwiedzaliśmy się, więc było super. Mam taką jedną historię związaną z PlayStation 2, gdzie kiedyś dostałem świeżuteńką kopię Need for Speed Carbon. Nowiuteńka, odpakowana, załadowałem ją raz i pograłem tylko chwileczkę w tą giereczkę. No i tego dnia, gdy dostałem Carbona, wyjeżdżaliśmy właśnie na jakieś tam wakacje, nie mogłem wziąć konsoli, więc mój kolega poprosił mnie, że hej, słuchaj, skoro ty wyjeżdżasz, to pożycz mi tą gierkę. Mówię, no to dobra, no i tak ja nie będę mógł grać, no to proszę bardzo. Po powrocie bardzo chciałem odzyskać moją grę, żeby sobie pograć, no i co się okazało, że mówi, że nie, nie, chwila, bo tu on coś jeszcze robi, coś tam i tak przedłużał, przedłużał, aż w którymś momencie jakby doszło do tego, że zaczął mnie unikać i ostatecznie później zerwał się jakoś kontakt, moja gra wyparowała, ja też później już jakoś o niej zapomniałem i po latach dowiedziałem się, że wziął i tą grę po prostu kurwa sprzedał. Masakra. Pograłem raz w nowego Carbona i on po prostu, o stary.
Tak się kurde nie robi. <laughs> No i teraz przechodzimy kolejną generację. Już w zasadzie nie jestem w stanie jakby powiedzieć wam, jaka jest dokładnie data, aczkolwiek mamy erę PlayStation 3. Natomiast ja PlayStation 3 nie miałem, dlatego że przeskoczyłem na banderę 360. I był to jeden z chyba największych błędów, jakie popełniłem kiedykolwiek. Mój kolega namówił mnie na to, żeby kupić sobie X-Kloca. I co się okazało? Pograliśmy sobie chwilę, ale później okazało się, że gierki były takie średnie. Jakby troszkę byłem strasznie zawiedziony tą konsolą. No natomiast moi koledzy, którzy mieli PlayStation 3, ogrywali wszystkie gierki, które ja tak bardzo chciałem, znałem i kochałem. Doszło do tego, że musiałem pożyczać od moich znajomych PlayStation 3, żeby móc sobie ograć te giereczki, które gdzieś tam jakby pamiętałem, bo były jakieś tam remastery pierwsze i różne inne ciekawe gierki, zwłaszcza pod koniec życia PlayStation 3 pojawiały się naprawdę miodne gry, ale naprawdę pamiętam, że żałuję, że nie kupiłem PlayStation 3 i dopiero po latach tutaj, że tak to powiem, naprawiłem swój błąd, bo ukradłem tę konsolę. Ta konsola, którą tu widzicie, nie jest moja. <laughs> Więc osoba, która ogląda ten film, do której należała ta konsola, to zgłoś się do mnie, to oddam Ci tą konsolę, jak będziesz chciała. <laughs> W każdym razie PlayStation 3 to już była taka era bardziej cyfryzacji. Na PlayStation 2 dopiero muśnięto gameplay online, dlatego że w PlayStation 2 Slim można było podłączyć już normalnie Ethernet, natomiast w PlayStation 2 Fat trzeba było dokupić taką specjalną przystawkę, gdzie można było łączyć się później z internetem po kablu. No i pamiętam, ja zagrałem na PlayStation 2 może raz w gierkę online, chyba w Ratchet & Clank 3, totalnie spontaniczne, jakieś randomowe takie doświadczenie, tylko raz mi się udało, później nigdy nie grałem. Natomiast już PlayStation 3 było taką konsolą, która była totalnie połączona, było PlayStation Store, pierwsza taka, wiecie, kupowanie gier online, granie online już było rozpopularyzowane. No i też przy okazji był taki trochę skok technologiczny, bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale PlayStation 3 jest pierwszym PlayStation, które posiadało HDMI. W PlayStation 2, nawet tym Slim odświeżonym, nie było HDMI i trzeba było łączyć się na kabel komponent albo kompozyt, euro złącze, skrat, czy jakie tam jest parę rodzajów połączeń. Natomiast właśnie <laughs> dopiero w PlayStation 3 bardzo późno pojawiło się właśnie to HDMI, co dzisiaj właśnie z perspektywy takiego retro gracza jest dosyć problematyczne, bo trzeba kupować jakieś tam przejściówki albo mieć telewizor, który właśnie obsługuje te takie 3 wtyczki albo 5 wtyczek, w zależności jak będziemy chcieli grać. Pod sam koniec życia PlayStation 3 powstawały niesamowite gierki. Jedną z takich chyba najlepszych gier, jaką mogę powiedzieć, to jest The Last of Us, ale bardzo dużo osób też na pewno powie, że Uncharted to było totalne sztosiwo, ale The Last of Us totalna perełka. No i też Padzik. Padzik też był taką małą rewolucją, dlatego że mamy tutaj DualShock 3, który był już ładowany po prostu odtylcowo. Miał w sobie akumulatorek, no i nawet mam tutaj pada z The Last of Us, natomiast był on bezprzewodowy, co było też dosyć jakby ciekawe, bo już nie trzeba było łączyć się po kablu. Idziemy dalej, kolejna generacja konsol i tym razem nie popełniłem tego błędu, moi drodzy, PlayStation 4 Pro. Dosyć późno wskoczyłem na taki ten wagon gamingowego, konsolowego i w zasadzie kupiłem PlayStation 4 pod sam koniec życia tej konsoli, bo dosłownie po zakupie PlayStation 4, chwilę po tym, jakieś tam parę tygodni po tym, zapowiedziano PlayStation 5. Więc nie byłem w stanie nacieszyć się aż tak dużo konsolą PlayStation 4. No i tak szczerze powiedziawszy, to nie grałem dużo w PlayStation 4. Oto nowy padzik, to jest w ogóle wersja Crasha Bandicoota, którą dostałem od PlayStation, ale bardzo fajny, już taki naprawdę bardzo solidny, został nieco zmieniony ten design i jakby jest chyba moim zdaniem wygodniejszy, plus ten touch panel. To było trochę takie, można by powiedzieć, bajerkowate i myślę, że niewiele gier z tego aż tak mocno korzystało, aczkolwiek ten PlayStationowy pad naprawdę już jest klasę wyżej, można powiedzieć.
Nie powiedziałem tego, ale właśnie na PlayStation 4 przegrałem całe Mass Effect Legendary Edition i nauczyłem Moniczkę, co to jest prawdziwy, dobry Mass Effectcik.
Na PlayStation 4 najbardziej pamiętam takie gry jak God of War, którego też nigdy nie przeszedłem. Oczywiście remaster God of War'a. Będę musiał w końcu się wziąć i przejść tą grę, ale najbardziej chyba wspominam remastery, które powstały. Między innymi Crasha Bandicoota pierwszych trzech części, które ogrywałem na PlayStation 1, a teraz w tej odświeżonej wersji mogę sobie grać na moim właśnie PlayStation 4. Też Spyro the Dragon od Toys for Bob z świetnym remasterem, naprawdę zrealizowanym na 102. No i później oczywiście czwarta część Crasha Bandicoota, która jest moim zdaniem godnym następcą Crasha Bandicoota trójeczki, bo to jest taki przeskok, zobaczcie ile lat od trójki do właśnie czwóreczki, ale też myślę, że to jest pierwsza gra z tej serii od właśnie PlayStation 1, która powiedzmy w końcu została zrealizowana dobrze, bo te gry na PlayStation 2 z Crasha Bandicoota moim zdaniem były takie średnie i później już ta marka trochę podumarła, ale ta najnowsza część mua. I teraz, moi drodzy, kolejna generacja. Bardzo, ale to bardzo chciałem zakupić na sam początek PlayStation 5, ale niestety nie było mnie po pierwsze stać, a po drugie trochę były jakieś tam problemy, sami wiecie z czym. <laughs> W każdym razie jesteśmy rok po premierze i konsola jest już teraz dostępna, zresztą możecie kupić sobie ją tak samo jak ja ją kupiłem, ja już kupiłem ją na RTV Euro AGD, które też jest sponsorem tego odcinka, więc możecie jak najbardziej wejść w opis i zobaczyć sobie. Więc kupiłem konsolę ostatecznie i powiem szczerze, to jest w ogóle doświadczenie też, no powiedziałbym, ciekawe. Dlaczego? Głównie przez pada. I jakby pamiętacie, jak był przeskok z tego pierwszego pada PlayStation do tego pada już z DualShockiem i z wibracjami i robiło to na mnie niesamowite wrażenie. Tak teraz, powiem szczerze, ten pad DualSense jest po prostu Nawet nie wiem, jak to opisać. Pad ma niesamowite wibracje do tego stopnia, że jest w stanie po prostu te wibracje przenosić po całym padzie, tak jakby, nie wiem, coś w środku gdzieś tam, nie wiem, jakieś latało, jakieś tam jakieś potworki czy coś, jak gdzieś tam się przerzuca, to w tej demówce Astro Playroom zostało zademonstrowane. Adapcyjne triggery, które mają takie satysfakcjonujące, stawiają opór w zależności od tego, jakiejś broni używamy, czy jakiejś mechaniki i też na przykład w Returnalu, jednej z w ogóle też świetnej gierek, którą praktycznie już prawie skończyłem, jest tak, że jak lekko naciśniecie ten trigger, no to strzelamy jakoś tak normalnie, a gdy dociśniemy, jest takie właśnie takie cyknięcie, takie zrobione właśnie przez ten silniczek w padzie, no to mamy alternatywny tryb strzelania. To samo jest chociażby w Ratchet & Clank Rift Apart. I jakby te same triggery, te wibracje i ogólnie feeling tego pada sprawia, że naprawdę jakby przez pada czujemy w ogóle totalną gdzieś tam różnicę, nie? Takie gierki jak Demon's Souls, czyli po prostu moja dzienna recepta wkurzania się. Jak po prostu za mało się w dniu wkurzę, odpalam sobie Demon's Souls i pyk, od razu leci tak o. Zobaczcie, jakie są krótkie czasy ładowania, kurde. I jestem na etapie poznawania się z PlayStation i wygląda dosyć ciekawie. Mam wersję z CD-kami, czyli mogę po prostu sobie wkładać jakieś tam CD-ki, ale jestem naprawdę niesamowicie mega zaskoczony najnowszą częścią Ratcheta i Clanka. Generalnie jestem taki boomer, który stwierdził, że najlepsza część to są te części na PlayStation 2, 1, 2, 3 i to najlepsze i żadne inne Ratchet & Clank, wszystkie są do dupy. Nawet ten remaster, który chyba był w 2018, też mi się średnio podobał. Ale ta nowa część Ratcheta i Clanka, Boże, Rift Apart, o, jakie to jest dobre! Mam wrażenie, że to jest jak na PlayStation 4, gdy powstała czwarta część Crasha Bandicoota, czyli wzięli to, co było zajebiste w trójce z PlayStation 1 i właśnie w ten deseń zrobili tą nową wersję w czwartej części. Świetna. I to samo tutaj. Mam wrażenie, że po prostu wzięto wszystko, co najlepsze z trzeciej części gry i przenieśli to właśnie do czwartej części, przez co feeling strzelania jest świetny. Te bronie, które zawsze były taką esencją tej gry, są zabawne i fajnie levelują, można sobie tam je upgrade'ować. Są takie elementy wyciągnięte jak chociażby z trójki, arena, które nie każdym się podoba akurat ta arena, ale została również jakby zaimplementowana nieco inaczej w tej części. Mamy dwie nowe bohaterki. Mamy właśnie alternatywną rzeczywistość, gdzie w jednej rzeczywistości mamy Ratcheta i Clanka i oni trafiają do alternatywnej rzeczywistości, gdzie Ratchet nie jest Ratchetem, tylko jest Rivet, czyli żeńską wersją jakby Ratcheta, no i przy okazji jeszcze poznają tam taką robotkę, która jest odpowiednikiem Clanka. W zasadzie o tej grze mógłbym opowiadać i opowiadać, ale naprawdę to jest niesamowite doświadczenie i fajnie w końcu pograć w taką dobrą giereczkę i naprawdę od bardzo dawna chciałem mieć PlayStation 5 i w końcu mam. Więc w zasadzie jeśli chodzi od 1997 do <laughs> 2021, mniej więcej tak wyglądała moja historia takiego gamingowego grania konsolowego, więc No, dużo nostalgii. Ostatnio zacząłem bardzo kolekcjonować, jak sami możecie zobaczyć, PlayStation 1, PlayStation 2, może jeszcze przyjdzie pora na PlayStation 3, troszeczkę bardziej kolekcjonowania, ale te dwie konsolki są zapisane w moim serduszku dosyć wyraźnie. No i teraz fajnie właśnie w końcu pograć sobie na PlayStation 5, gdzie właśnie mamy dostępne też gry z czwórki i te wszystkie remastery, więc ale ze mnie PlayStationarz, powiem wam, masakra. W każdym razie, moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że wam się podobał i troszkę mogliście powspominać. Jeżeli macie swoje jakieś doświadczenia i pamiętacie różne jakieś historie związane właśnie z grami, z gamingiem, kiedy zaczęliście grać, co dla was to znaczy, napiszcie na dole w komentarzach. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia, trzymajcie się, papa. No i cześć.